Cześć, tutaj L K Cuber i dzisiaj chcę zrobić recenzję um, tego, co tutaj mam. Unboxing. Bardziej. Otwieramy. Zamówiłam na Strefie Kostek dwie, dwie rzeczy. Zamówiłam nożyczek do... no nożyczki, no takie sticker scooter do zdrapywania naklejek. Nie mam w sumie żadnej kostki, która nie jest oklejona w sumie teraz. Wszystkie kosteczki są oklejone i nie mam zamiaru innych naklejać. Także akurat z tego chyba nawet nie trzeba recenzjować. Dobra. Przejdźmy do kosteczki e, Mof, e, no QiYi Magnetic Bell. Jest to pyrka, e, chwilowo mój main. To jest jedyna pyrka, jaką mam. E, miałam Shengshu jako taką drugą na start, a teraz e, mam Jinzytę. Ale uważam, że jak już kupiłam taka, taką, to już chyba nie będzie problemu. Dobra. Mamy pięć magnes-, magnesików dodatkowych, w razie czego. Uloteczkę jak do wszystkich, do każdych kostek. Eee, logo wygląda tak. Dobra. Czyli o to chodzi w magnetikach, że one się dokręcają. Naprawdę dokręcają się bardzo dobrze, a widziałam, że w nowych modelach MoYu się nie dokręcają. To, to nie jest ten nowy model. I tutaj się w ogóle nie dokręcają, tak, czyli myślę, że to będzie bardzo do-, dobry e, dla mnie zakup, bo przez to, że przez te właśnie piny tutaj e, nie układam e, Pyraminxa. Ale może zacznę. Jest trochę tłusta, e, trochę czuję tak trochę tłustości w tej kostce. Była na nowo smarowana i po prostu no, no na szybko była nasmarowana, nie ukrywam. Pyraminx to nie jest moja mocna strona. Mój P B na W C A to jest około trzynastu sekund. O, zacięła się. Dobra. O, zac-, zacina się. Mimo. E, jeśli chcecie dostać w tym momencie, e, właśnie QiYi Magnetic Bell, e, to macie opcję tylko zamówić w Strefie Kostek, bo w Strefie Kostek chwilowo jest jeszcze dostępna biała wersja. E, wszędzie indziej trzeba czekać na dostawę, bo wszędzie się wyprzedała. Powiem tak, krótko. E, w wyglądzie, no to wygląda jak każda inna piramida, jak chodzi o kolor. Znaczy, jest trochę mniejsza od mojej Jinzity. Jak tak pokażę, nie widać. O, widać teraz tutaj jest taka różnica. Czyli różnica jest Rusza się płynnie. Nie zacina się jak tutaj. O, bo to jest już masakra. E, fajnie się rusza, naklejki ma fajne, nie trzeba wymieniać. Chociaż osobiście wolę e, jas, jasny niebieski. Um, no, myślę, że to będzie mój... To jest na sto procent już mój main, a dopiero w ten... Tylko muszę go jakoś wyczyścić, żeby nie był w cały w smarze. No, naklejki są w smarze, krótko mówiąc. Dobra. I wszystko. Szybko o tym nożyczku, no, nożyku dostaje się go w takim tym. Kosztuje on pięć złotych w, na strefie kostek, gdzie jest najtaniej, bo z tego co widziałam, to u Hipopotama i Speedcube jest dwa razy droższy. Znaczy nie, no dwa razy, dwa razy to może nie, ale w strefie kostek kosztuje pięć złotych, a w Speedcube i wszędzie indziej kosztuje siedem czy tam osiem, no już, już nie pamiętam. Mam naklejeczki z L K Cuber.